Pierwszy wielki dół w tym roku. Mamy prawie połowę maja i prawie już nie mamy ryzyka przymrozków, tak więc można powoli zacząć sadzić bananowce. Jak posadzić dobrze bananowce, żeby pięknie rosły i żeby były największymi gwiazdami naszego ogrodu? O tym dzisiaj. Dzień dobry. Przy uprawie bananowców, nieważne czy mamy takiego wielkiego dziada, czy mamy malutką sadzonkę, najważniejsze jest stanowisko i podłoże. Stanowisko dla banana, nieważne jakiej odmiany, musi być słoneczne. Moi drodzy, one kochają słońce i wbrew pozorom tego, co często czytamy o uprawie bananów w domu, że dużo światła, ale światło rozproszone, bzdura. Banany lądują w ogrodzie, te domowe też mogą wylądować w ogrodzie i stanowisko słoneczne jest podstawą. Druga najważniejsza rzecz to jest podłoże, w jakim będziemy je sadzić. Banany lubią taką ziemię, można powiedzieć, uniwersalną, ni to przepuszczalną, ni to za bardzo zdrenowaną. Czyli jeżeli mamy piasek, no to będziemy musieli uzupełnić ten piasek o coś, co będzie nam wodę zatrzymywało. One piją bardzo dużo i trzeba o tym pamiętać. Jeżeli mamy w drugą stronę, czyli tak jak u mnie, spójrzcie, co my tu mamy? W tym otworze gliny. Czym niżej, tym więcej gliny. I wszystko super. Kiedy byłyby upały, musiałabym mniej podlewać, ale zanim te upały przyjdą, no to niestety roślina mogłaby mi zgnić, dlatego też muszę uzupełnić tą dziurę poniżej głębokości kastry, w którym on zimował, o jakieś fajne podłoże. Mam tutaj ziemię, proszę spójrzcie, zwykłą, uniwersalną, o, taką oto ziemię. I tej ziemi dam sobie do tego dołu niedużo. O, tak trochę, żeby wymieszać z tą gliną, która tutaj była, prawda, wykopana. O, to teraz będzie ładnie widać. O, widzicie? To czarne to jest ziemia z wora, a to tutaj to jest glina. Tworzy się taka ładna, kontrastowa mozaika. Glina zatrzyma wodę, ziemia trochę tej wody odda, ale żeby to nie było tylko podłoże, no to trzeba jeszcze od razu wzbogacić się o nawóz, a najlepszy nawóz to oczywiście to obornik granulowany. Moi drodzy, oczywiście można obornik zastosować świeży, ale trzeba to zrobić rok wcześniej, żeby on się przekompostował. To coś jak przy uprawie warzyw. A taki obornik, o, granulowany, on jest już przekompostowany, idealny i fantastyczny pod korzenie, dlatego że on będzie się uwalniał stopniowo, ale tak naprawdę zacznie nam odżywiać roślinę dopiero za kilka tygodni, więc to jest taki już zapas na sezon. Tak więc co? Nasypiemy tego wszystkiego razem i wymieszamy.
Teoretycznie mam poziom zrobiony. Bardzo teoretycznie, bo oczywiście wszystko wyjdzie w praktyce, no ale teraz trzeba to bydle wyciągnąć i posadzić. Będzie mi w tym dzisiaj pomagał mój brat młody. Pozwól. To nie jest robota dla jednej kobiety, nawet dla dwóch kobiet to nie jest. Słuchajcie, ten bananowiec ma 4 lata. To jest Eryk. I teraz jak to zrobimy? Słuchaj, najpierw trzeba by tą doniczkę trochę pokopać, żeby się trochę wyluzował, bo żeśmy go dzisiaj podlali, jak żeśmy go wyciągnęli z piwnicy. Przypomnę, że banan ten zimował sobie w garażu, absolutnie w ciemności, bez podlewania praktycznie całą zimę. Dobra. I teraz tak, spróbujemy go po prostu podnieść, co? Nie, łapiesz wyżej czy niżej? Ty tu, dobra, no to ja tu. I do dziury. Dobra, siedzi. Ładnie nam poszło, nie? <laughs> Dobra, i teraz delikatnie, delikatnie, nie ubijamy mocno, bo żeby nie pognieść korzeni, słuchajcie. Delikatnie i przede wszystkim trzymamy poziom. Młody, patrzy, poziom, znaczy pion, przepraszam. Banan musi trzymać pion, moi drodzy. Ja mam taką niestety jakąś wadę, że u mnie wiecznie banany stoją krzywo, więc to jest kulminacyjny moment. Musi stać prosto. Czekaj, się odsunę kawałek. Do przodu, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Jeszcze, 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 w lewo, w drugie lewo. <laughs> Dobra. Tak, okej. Weźmiesz go, zasypiesz? Zasypujemy. Delikatnie ugniatamy, delikatnie, nie uszkadzamy korzeni. Całym, całym łopatem. Pełno, pełno, dawaj, dawaj. Zaraz Eryk mi tutaj przetarga szlaucha. Trzeba my... O. <laughs> Dobra ziemia, glista, tłusta, dobra ziemia. Idź tam na razie. Trzeba bardzo dobrze po posadzeniu banana podlać. Dlaczego? Dlatego, żeby te korzenie zostały oblepione przez ziemię, żeby tam nie było powietrza. Po pierwsze, prędzej się zakorzeni, po drugie, powietrze w ziemi niedobrze. Nie mnie, tylko banana. Bliżej, bliżej, bliżej. O. Dokładnie. I teraz dokładnie podlewamy. Moi drodzy, posadzenie banana to naprawdę nie jest skomplikowana sprawa. Czy mamy małą sadzonkę, czy mamy już takiego kilkuletniego kabana. Obserwujcie koniecznie kanał, zobaczycie, jak on będzie wyglądał dosłownie za miesiąc. Nie uwierzycie, jakie są efekty w sadzeniu bananowców. No, a jeżeli macie malutką sadzonkę, to musicie chwilę poczekać, aż się ukorzeni, a za miesiąc już będzie Was szokował jej wzrost. Tak więc sadźcie banany koniecznie i zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Miłego tygodnia, trzymajcie się, pa!